Witam Państwa na kolejnym pokazie. Tym razem zajmiemy się klasami reakcji na ogień materiałów z grupy palne, łatwozapalne oraz trudnozapalne. Stanowisko, które jest przede mną, jest wykonane zgodnie z normą P N E N I S O jedenaście dziewięćset dwadzieścia pięć kreska dwa. Badanie reakcji na ogień, zapalność wyrobów poddawanych bezpośredniemu działaniu płomienia, część druga, badania przy działaniu pojedynczego płomienia. W dniu dzisiejszym zajmiemy się badaniem próbek P C V twardego, P C V spienionego, polikarbonu, P C V twarde, polietylen. Tak więc szeroka gama, głównie tworzyw sztucznych, z uwagi na to, że tworzywa sztuczne bardzo ładnie oddają nam klasę reakcji na ogień z grupy D, E, F, charakteryzując się zadymieniem oraz pojawieniem się spadających kropli. Także startujemy. Stanowisko badawcze wykonane zgodnie z normą P N E N I S O jedenaście dziewięćset dwadzieścia pięć służy do badania klas reakcji na ogień materiałów i wyrobów budowlanych należących do grupy B, C, D, E oraz F. Badanie polega na przyłożeniu do powierzchni lub krawędzi badanej próbki znormalizowanego płomienia o wysokości dwudziestu milimetrów i obserwacji zachodzących po tym czasie zjawisk, takich jak zapalenie próbki po czasie przyłożenia piętnastu sekund lub dodatkowo trzydziestu sekund i zaobserwowanie, czy osiągnięty zostanie wierzchołek płomienia na wysokości piętnastu milimetrów powyżej punktu przyłożenia. W załączniku numer trzy do warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, znajduje się tabela, która odnosi pojęcia stosowane w rozporządzeniu do klas reakcji na ogień zgodnie z normą P N E N trzynaście pięćset jeden kreska jeden. W tabeli możemy zaobserwować, że materiały palne, trudnozapalne, łatwozapalne będą właśnie klasyfikowane od grupy C do F. Również grupa B tutaj może być uwzględniona przy klasyfikacji zgodnie z normą badawczą. W tabeli widzimy klasy reakcji na ogień, które są badane zgodnie z normą P N E N trzynaście pięćset jeden kreska jeden i zauważmy, że Należy badać materiały palne łatwozapalne od klasy F, czyli jak bardzo łatwozapalne dane materiały będą, dochodząc ostatecznie do klasy B, yy, gdzie dochodzi dodatkowa norma S B I trzynaście osiemset dwadzieścia trzy. W tej, w tym badaniu, y, badamy parametr F S, który związany jest z liniowym rozprzestrzenianiem się płomienia. Zauważmy, że w klasie F im szybciej następuje proces spalania, tym oczywiście gorzej i klasa F zostanie osiągnięta w momencie, gdy próbka wypali się na wysokości stu pięćdziesięciu milimetrów w przeciągu dwudziestu sekund. Jeżeli wypali się mniej niż piętnaście centymetrów w przeciągu dwudziestu sekund, wówczas możemy nadać klasę E. Natomiast w klasie D, C oraz B, jeżeli próbka nie wypali się na wysokość stu pięćdziesięciu milimetrów w przeciągu sześćdziesięciu sekund, należy przeprowadzać dodatkowe badania w oparciu o normę E N trzynaście osiemset dwadzieścia trzy. Jest to norma w skrócie S B I. Elementem składowym badania jest również określenie szybkości wytwarzania dymu. Jest to parametr S, określany parametrem smogra, Smoke Growth Rate, oraz ilości spadających kropel, symbol D. Pierwszą próbkę, jaką przebadamy, jest to próbka polipropylenu, tworzywa często wykorzystywanego w naszym otoczeniu, i w przeciągu piętnastu sekund, przykładając płomień, zaobserwujmy, co się wydarzy. Próbka niestety zainicjuje proces spalania i ten proces będzie dość szybko przebiegał z wydzielaniem znacznej ilości dymu oraz dużej ilości spadających kropel. Świadczyć to może o tym, że próbka otrzyma klasyfikację E bądź F, co z automatu spowoduje, że będzie uznana za materiał palny łatwozapalny. Przypomnę, że zgodnie z paragrafem dwieście pięćdziesiątym ósmym warunków technicznych stosowanie takich materiałów jest zabronione w obiektach o kategorii zagrożenia ludzi Z L jeden, dwa, trzy oraz pięć. Natomiast w obiektach o kategorii zagrożenia ludzi Z L jeden, dwa i pięć zgodnie z warunkami ochrony przeciwpożarowej jest to uznane za stan zagrożenia życia.
Druga analizowana próbka jest również materiałem, który będzie klasyfikowany jako palny łatwozapalny, przy czym zapalenie od płomyczka probierczego nie następuje od razu w przeciągu piętnastu sekund, tylko dopiero po drugim przyłożeniu, które trwa trzydzieści sekund. Próbka ulega zapaleniu i dość dynamicznie rozprzestrzenia płomień, wydzielając znaczne ilości zadymienia oraz generując dość duże ilości spadających, płonących kropel. Pragnę zwrócić uwagę, że badania tego typu realizowane są przez jednostki badawcze posiadające akredytację P C A, Polskiego Centrum Akredytacji, i wydają certyfikaty dotyczące klas reakcji na ogień. Certyfikat stałości właściwości użytkowych służy później producentowi do wydania deklaracji stałości właściwości użytkowych na dany produkt i na tej bazie możemy dokonywać zakupów takich produktów, jakie oczekujemy zgodnie z wymaganiami rozporządzenia. Oczywiście zaleca się, aby były to produkty niepalne bądź też niezapalne, ewentualnie trudnozapalne. Przykład, który widzimy teraz, nie nadawałby się do zastosowania w budynkach użyteczności publicznej z uwagi na fakt, że podczas prowadzonej ewakuacji byłoby to bardzo niebezpieczne, gdybyśmy znaleźli się w okolicznościach zaprezentowanych na filmie.
Kolejny pokaz również dotyczy spalania płytki tworzywa sztucznego, tym razem pleksji, i zauważmy, że będzie ona posiadała podobną charakterystykę jak wcześniejsze tworzywa sztuczne, czyli po pierwszym bądź po drugim razie ulegnie zapaleniu i będzie dość dynamicznie rozprzestrzeniać płomień, charakteryzując współczynnik F S na dość szybkim poziomie. Nie wszystkie tworzywa sztuczne wykazują właściwości palne, łatwozapalne. Na zaprezentowanym pokazie y, zauważymy, że przykładowo polikarbon jest odporny na działanie ognia, pali się wyłącznie w obrębie płomienia, natomiast po odsun-, po odsunięciu płomienia gaśnie. Jest to charakterystyczna cecha dla materiałów trudnozapalnych i tak też się dzieje. Próbka nie podejmuje procesu spalania, nie rozprzestrzenia ognia, nie dymi oraz nie występują spadające krople. Ciekawe właściwości wykazuje na przykład P C V spienione. Tutaj zauważmy, że po zetknięciu płomienia probierczego z próbką materiał ten wyłącznie się zwęgla w obrębie płomienia. Nie pali się próbka, nie podtrzymuje procesu spalania, nie wydzielają się znaczne ilości dymu oraz brak płonących kropel. Tego typu materiał, mm, z pewnością mógłby być zaklasyfikowany do materiałów niezapalnych, czyli pożądanych w naszym otoczeniu, gdyż w momencie, gdy dochodziłoby do przypadkowego zapalenia, zainicjowania procesu spalania, nie rozprzestrzenia się ogień, próbka nie rozprzestrzenia procesu spalania i dla nas jest to sytuacja bardzo korzystna.
Podobne właściwości jak P C V spienione posiada P C V twarde. W naszym badaniu widać, że po przyłożeniu płomyka w przeciągu piętnastu sekund próbka nie ulega zapaleniu, co powoduje, że na kolejne trzydzieści sekund będziemy przykładać płomień w drugiej fazie badania. Okaże, okaże się na końcu, że próbka nie podejmuje procesu spalania, nie rozprzestrzenia ognia, nie dymi, nie generuje płonących, spadających kropel, w związku z czym z dużym prawdopodobieństwem można będzie uznać, że jest to materiał co najmniej trudnozapalny, a nawet może okazać się niezapalny po przeprowadzeniu dodatkowych badań. Zwróćmy uwagę na jedną charakterystyczną rzecz podczas badań, że badamy próbki stosując mały probierczy płomyczek. W warunkach rzeczywistych, przy dużym pożarze, na ogół te materiały mogą zachowywać się zupełnie inaczej. Mogą rozprzestrzeniać ogień, mogą palić się doskonale i w związku z czym stwarzać dużo większe zagrożenie. Warunki badawcze, które są prezentowane, są identyczne dla każdego z producentów tworzyw sztucznych. Natomiast najnowsze rozwiązania związane z normalizacją mają na celu badanie próbek w warunkach rzeczywistych. Jest to oczywiście dużo trudniejsze, dużo bardziej kosztowne, natomiast bardziej miarodajne z punktu widzenia efektów rzeczywistych, jakie dane parametry palne próbka będzie posiadać. Dziękuję bardzo za uwagę. Myślę, że pokaz był jak najbardziej wartościowy i pouczający i dał Państwu pewien obraz tego, jak klasyfikowane są materiały i wyroby budowlane z grupy palnych, łatwozapalnych oraz trudnozapalnych i mam nadzieję, że utkwi to Państwu na dłużej w pamięci. Dziękuję bardzo, życzę powodzenia.